Cześć widzowie! Doom Slayer jest zabójcą demonów, który zawsze pełen furii masakrował piekielne legiony, broniąc w ten sposób ludzkości i stając się największym bohaterem ziemi, bo chyba tylko dzięki niemu reszta ludzi dalej mogła w miarę spokojnie żyć. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Doom Slayer zabijał demony. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Same demony bardziej bały się Doom Slayera niż on ich, do tego stopnia, że te określały go mianem uwolnionego drapieżnika, bestii i piekielnego wędrowcy, będąc tak niebezpiecznym dla demonów, że ich władze stworzyły wystarczająco potężnego demona zwanego Tytanem, który czerpał moc ze wszystkich zabitych demonów przez Doom Slayera. Jednak Tytan został pokonany, ale jego ciało w przeciwieństwie do innych demonów nie spłonęło i zostało tam, gdzie poległ, przy czym nie wiadomo do końca, w jaki sposób umarł, ale sugeruje się, że ten kolosalny demon został rozerwany przez Doom Slayera. Wszystko zaczyna się od tego, kiedy Doom Slayer był zwykłym człowiekiem z ziemi służącym w Marines, gdzie został bardzo źle potraktowany i niehonorowo zwolniony z powodu ataku na swojego dowódcę, zaraz po tym jak Doom Slayer odmówił wypełnienia rozkazu ostrzelania tłumu nieuzbrojonych cywili, zostając potem przeniesionym do bazy U A C Phobos jako ochrona, gdzie odkrył, że ludzie próbują powstrzymać demony z piekła przed inwazją na ziemię, co przyniosło dla Doom Slayera katastrofalne szkody, nigdy już nie będąc tym samym człowiekiem. Po walce z zastępami piekła Doom Slayer wrócił do domu, a kiedy przybył na ziemię, nie zastał tego, co było, ponieważ cały świat został opanowany przez demony, a cywilizacja upadła, znajdując potem swoją żonę i dziecko pośród miliardów zabitych, co rozpaliło w nim ogień nienawiści tak wielki, że zabijał każdego demona na swojej drodze, rozpoczynając w ten sposób krucjatę na piekle, chcąc zabijać nawet ludzi, którzy nie zejdą mu z drogi, jednak nigdy nie zabiłby dobrego człowieka, co znaczy, że zachował swoje zmysły. Doom Slayer nie miał oczywiście łatwej pracy i co chwilę mógł dostać rozkaz, aby kogoś zabić, a jego rodzina była najwyraźniej światłem w jego życiu, o które bardzo się troszczył i okazywał im prawdziwą miłość, zabierając nawet lewą łapę swojego królika Daisy jako pamiątkę po jego przegranej, a to, że nie udało mu się ich uratować, jedynie pogłębia jego nienawiść, gniew i frustrację, stając się z czasem w zasadzie bogiem walczącym z Gehenną, skoro żaden nawet najpotężniejszy demon nie mógł dać mu rady. Jak wiemy, demony są złe z natury, ale nie pozbawione wszystkich emocji, a zabijając rodzinę Doom Slayera ściągnęły na siebie jego gniew, a tym samym zagładę, co powodowało u nich strach, który prowadził do nienawiści, tym bardziej, że demony nie miały wyjścia i w dużej mierze były zrzucane na pole bitwy, a im więcej Doom Slayer ich zabijał, tym bardziej się go bały i nienawidziły, też robiąc gorsze rzeczy, co tylko napędzało cykl wzajemnej nienawiści, chcąc coraz bardziej i bardziej ich zabić, przez co sytuacja wcale się nie polepszała. Widzimy nawet, że demony się boją tak bardzo, że uciekają, a nie można wykluczyć, że demony również potrafią kochać, co jeśli okazałoby się prawdą, to stwarzałoby to sytuację niemal bliźniaczą do tej u Doom Slayera, bo ten mógłby zmiażdżyć przymuszonych do walki żołnierzy, którzy też mieli rodzinę, tworząc kolejne podobne historie, ale w przypadku demonów bardzo ciężko stwierdzić, czy demony są zdolne do takich uczuć, bo teoretycznie bać się nie powinny, tylko zamiast tego powinny być aroganckie i lekceważyć Doom Slayera.
Doom Slayer doskonale wiedział, że ludzkość musi przetrwać i nie może zabijać ludzi, bo wtedy będzie taki sam jak demony, których nienawidzi, ale był skłonny zabijać tych ludzi, którzy współpracowali z demonami, albo tych, którzy po prostu stawali mu na drodze, bo w obliczu apokalipsy zabijając jak największą liczbę jak najpotężniejszych demonów było najważniejsze, ponieważ ludzkość musiała przetrwać, a silniejsze demony tworzyły słabsze. Podsumowując, Doom Slayer zabijał demony z powodu ogromnej nienawiści, ponieważ te zabiły jego rodzinę i właśnie przez tą nienawiść został bogiem polującym w piekle, niepowstrzymanym przez żadnego demona. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!